Wiecie, co to jest? Noga? Boska noga Cristiano Ronaldo. Aha, no tak by to było. Jak dobrze wiecie, ostatnio nie trafiłem karnego. Ale Chrisu, nawet Messiemu się czasem nie udaje. Messi, Messi. Dlatego życzę dzisiaj sobie, że na moją boską nogę będą spadać piłki, które trafią do bramki. Ta najlepiej nabijcie go, żeby piłka do bramki sama wpadła. Nie słuchajcie tego wariata, on jest chory. Pokaż na tą stopę jeszcze raz. A no tak się prezentuje. Możesz pocałować, jak chcesz. A nie, nie, dzięki. Semedo, wrzuć Chrisowi w polu karne. No leć, Chrisu.
Po tej akcji, bo jest Semedo, jest Ronaldo! No i zobaczymy.
Mendes, to teraz ty mu wrzuć. Piękny, a może być teraz na drugą nóżkę? Ty no chcesz, żebym się zmęczył? A dobra, dawaj.
Nuno Mendes, dobra wrzutka, Ronaldo!
I co?
2-1!
Daliśmy radę Cristiano. 948 na 1000. Także jeszcze możecie się poprawić. Ale w nagrodę dam wam wymasować moje nogi. Dla każdego po jednej.